Siemano, z tej strony Shadow, witam was w kolejnym odcinku z kariery H S V. Zaczynamy drugi sezon. Mamy tutaj całkiem pokaźny budżet na transfery, ponad sześćdziesiąt milionów. Ja tutaj y, poświęciłem już chwilę czasu na przejrzenie ciekawych zawodników, którzy byliby w gronie mojego zainteresowania, żeby nie tracić czasu po prostu na odcinku. No i jak możecie zauważyć, tutaj moja lista życzeń jest bardzo, bardzo długa, jest sporo wolnych zawodników. Poczekamy na informacje o nich. No i będziemy robić tutaj ruchy. Chcemy się jakoś fajnie wzmocnić. Na Bundesligę no musimy być gotowi, bo ten skład, którym dysponujemy obecnie, no nie jestem przekonany, czy poradzi sobie w najwyższej klasie rozgrywkowej, także no na pewno będzie trzeba tutaj poczynić parę wzmocnień. Mamy już tutaj pierwsze raporty, ponadto pojawiają się też oferty transferowe za naszych zawodników. Wystawiłem tutaj paru na listę, tych, którzy no uważam, że nie będą nam zbytnio potrzebni. Tutaj ktoś wpłacił klauzulę, tu dwie oferty za Belemę, który no nie jest nam na ten moment potrzebny, także on odejdzie. Tak samo tutaj Ramos, mamy szeroką ławkę, jeśli chodzi o środek obrony, chociaż jak masz iść do Herthy, to oni muszą troszeczkę więcej zapłacić, <clears throat> ponieważ do Herthy tanio nie puszczamy, ze względu na tam moje osobiste stosunki co do tego klubu. Jak chcą kogoś od nas, to niech się troszkę wykosztują. No i pierwszy zawodnik już tutaj opuszcza szeregi naszego zespołu, Tom Sane do Wolfsbergera za niecałe półtorej miliona. Kolejna oferta, tym razem Leo Opperman, to jest nasz bodajże czwarty bramkarz, także no on też nie będzie nam aż tak potrzebny, więc możemy jak najbardziej go tutaj oddać. Jak sytuacja z tymi wolnymi zawodnikami? Czy my już mamy tutaj o nich jakieś informacje? No coś wiemy, ale jeszcze nie za wiele. Kurde, Chiquinho już podpisany. Za długo, kurde, zwlekałem, no ale nie mieliśmy kompletnie żadnych informacji o nich, także nie chciałem w ciemno ich tutaj kupować. Kolejny zawodnik odchodzi. Tym razem Beleme do Whitecaps F C, także transfer do M L S. Tutaj Leo Opperman opuszcza nas za sześćset sześćdziesiąt tysięcy, także no zarabiamy, zarabiamy tutaj powoli troszeczkę. Yy, dwóch ważnych piłkarzy w jednym sezonie i zysk w wysokości trzydziestu pięciu milionów. Tutaj właśnie mamy cel. Się nie przyjrzałem na te cele ponownie na początku sezonu, ale no trudno. I teraz pojawia się całkiem sporo raportów, także wrócimy sobie na tą moją listę życzeń. Posortujmy so-, sobie to według zespołów i tak, wolni zawodnicy. Tutaj Thuram już został podpisany, także z nim się nie dogadamy. Aaron French.
Na rezerwowego bramkarza czemu nie? Osiemnastolatek, także będzie całkiem w porządku. Dźwigałę możemy odrzucić. Tu mamy dwóch środkowych pomocników. Gagliardini z przeszłością w Interze, także myślałem, że będzie miał trochę wyższy ten overall, no a siedemdziesiąt cztery to jest za mało i yy, nie jest mi on na ten moment potrzebny. Na prawą obronę mamy Vagnomana, potem jakiegoś gościa sześćdziesiąt oceny, także weźmiemy sobie tego Hilla, spróbujemy go podpisać. No i później już kolejne transfery, jakich będziemy tutaj dokonywać, no to będą transfery już za gotówkę. Kurde, Hill chce całkiem sporo zarabiać, ja bym nie chciał mu dawać aż dwudziestu koła, bo tyle to zarabiają u nas ci najlepsi zawodnicy. No naszym priorytetem, jeśli chodzi o ten sezon, jest sprowadzenie no na pewno tak przynajmniej dwóch środkowych pomocników, najlepiej jeden taki box to box i jeden bardziej defensywny. Do tego ewentualnie może ktoś na skrzydło, tam widzę jest oferta za Vranksa, za Duranvilla, tu mamy kolejne raporty, także zaraz się temu wszystkiemu przyjrzymy. Hill się nie dogadał z nami, aczkolwiek French dogadał, także bierzemy tutaj go. No i teraz tak, Ramos do West Bromu może iść, Duranville miałby pójść do Lille na wypożyczenie. Mogę go puścić, mogę go puścić na wypożyczenie, tylko nie wiem, czy on będzie dostawał w Lille wystarczająco szans, ale no dobra, yy, bez opcji wykupu na pewno, wypożyczenie, niech będzie roczne. Płaca, on zarabia tylko tysiąc pięćset euro, także malutko. Możemy się podzielić sześćdziesiąt do czterdziestu. No i Vranckx. Dobry sezon w drugiej Bundeslidze, zgłasza się po niego Montpellier, ale nie, na razie tutaj odrzucimy sobie to, bo nie chcę tutaj jeszcze się go pozbywać. Teraz tak, S P D mamy Martela za szesnaście milionów, mamy Krala za czternaście, Tolisso za niecałą dyszkę. Czekamy jeszcze na Zakarię, ale on jest już droższy. Horta do środka pomocy. Horta ma S P, S P D? On z defensywnymi statystykami to raczej tak mi się średnio kojarzy, bo on jest taki bardziej techniczny, więc jak już to S P, S P O bym mu dał. Dobra, weźmiemy na tego S P D K Krala. Budżet mamy, żeby spokojnie ściągnąć jego, jakiegoś S P i do tego jeszcze na środkowego obrońcę nam starczy, bo też miałem tam kilku na liście. I nawet na jeszcze takiego solidniejszego prawego obrońcę, żeby, te, chociaż kurde nie chcę sadzać Vagnomana na ławkę do końca, ale no zobaczymy, zobaczymy tutaj, y, jak się sytuacja rozwinie. Czekamy na informacje od Danso, chociaż Kurde, próbują, yy, próbują Danso nam podkupić. Jest Wober, jest Leinhart. osiemdziesiąt jeden ratingu, a tu mamy siedemdziesiąt siedem. Kurczę, nie wiem, którego z nich bym wolał. A tu środek pomocy Andre Horta. Chociaż klub nie sprzeda, bo jest zbyt ważnym elementem. No dobra, no to musimy zrezygnować z Horty. Tu jest Kone za trzy dychy. Luksemburg. Weźmy sobie tego z Luksemburga. Zaryzykujemy. Luksemburg nie słynie jakoś z piłkarskich talentów, także zobaczymy. Weźmiemy sobie tutaj na spróbowanie jednego z zawodników stamtąd. Gościu gra w Mainz, także no coś tam, coś tam umie w piłeczkę, tylko trzeba przenegocjować troszeczkę kwotę transferu, jakoś się dogadać. dwadzieścia dwa sześćset, zbijmy to do równych dwudziestu dwóch. Nieugnie, nieugięci są, ale no chociaż dwadzieścia dwa i pół. No i udało się dwadzieścia dwa i pół miliona dogadać tutaj z Mainz za Martinsa. Także próbujemy, próbujemy teraz negocjować z samym zawodnikiem umowę. Jest całkiem spora szansa, że on będzie najlepiej opłacanym graczem na ten moment u nas w klubie. Kontrakt na cztery lata, świetnie. Bez klauzuli. Yy, usuniemy tą premię za bramki i możemy podpisać. Trochę wyższa płaca. No dobra, mogę ci dać kontrakt na takich warunkach, powiedzmy trzydzieści koła. On chce cały czas tak samo. No nie no, aż tyle to ci nie dam. Trochę mniejszy ten bonus za podpis, trochę mniejsza płaca. A on cały czas te same warunki stawia. No jak chcesz taką płacę, to schodzisz z bonusu dla pod-, za podpis. A jak chcesz taki bonus, no to zejdź trochę z pensji o ten tysiąc. No dobra. Zszedł poniżej dwustu koła za bonus. Także niech będzie. Podpisujemy. Pierwsze wzmocnienie tutaj na środek pomocy. Leandro Martins, dwadzieścia dwa i pół miliona. Najdroższy transfer na ten moment. Yy, wykonany przez Darka Skarbonę. Nie wiem, jaki jest rekord ogólnie transferowy H S V. Zaraz to sobie sprawdzę i zweryfikujemy to. Czekamy jeszcze tutaj na sytuację na lewym skrzydle. Czy już znamy informację? Terrier, Vargas, Nusa.
No Terrier ma końcówkę kontraktu i możemy go kupić taniej, do tego on może grać napastnika, także myślę, że warto to wykorzystać. Sprawdziłem sobie na Transfermarkcie i z tego, co tutaj strona podaje, no to najdroższy transfer H S V no to był Filip Kostić za czternaście milionów, także no mamy pobity rekord transferowy. Oj, tutaj jest kontroferta za Terriera, yy, ale aż tyle to ja bym nie chciał płacić. No pamiętajcie, że on ma końcówkę kontraktu, także przemyślcie to, czy wolicie dostać dwadzieścia trzy i pół, czy nic. No, udało się. Kilka milionów poniżej jego wartości transferowej. Jego oczekiwania finansowe będą dosyć spore też tutaj względem naszej ekipy. Zobaczymy, czy uda nam się dogadać z zawodnikiem, no bo to będzie zdecydowanie najlepiej opłacany piłkarz w naszym zespole. Nie ma co do tego absolutnie żadnych wątpliwości. Podpiszmy go sobie na cztery lata. Udało się. Klauzula pięćdziesiąt milionów. Spróbujmy sześćdziesiąt dać, bo to, to już jest taka spoko cena, no chociaż pięćdziesiąt pięć. Kurde, no też mnie irytuje to z tymi klauzulami, że praktycznie w ogóle nie można ich podbijać. pięćdziesiąt, nie wiem, dwa. Dobra, pięćdziesiąt dwa i pół tutaj będzie wynosiła klauzula. Usuniemy premię za występy i... Okej, no dobra, no schodzi praktycznie dziesięć koła z pensji, chociaż tą, ten bonus za podpis bym ci jeszcze zmniejszył. Dobra. trzysta koła za podpis, pięćdziesiąt dwa tysiące pensji. No zdecydowanie najlepiej opłacany nasz gracz, ale też no overallowo zdecydowanie resztę przewyższa. No i on, on ma nam dać tą jakość, której potrzebujemy, żeby powalczyć w Bundeslidze, także mam nadzieję, że tutaj nie przeliczyłem się z tym transferem. W razie co klauzula jest, także jak ktoś będzie chciał go za tyle od nas odkupić, to możemy rozważyć taką opcję. Mamy zaproszenie na turniej przedsezonowy. Tutaj możemy zgarnąć yy, nawet dwa i pół miliona, także lecimy. Pierwszy mecz, który nas czeka, to tutaj starcie z Empoli. Zobaczymy, jak tutaj nasze nowe wzmocnienia dadzą radę. W międzyczasie tutaj Ramos zostaje sprzedany, nasz środkowy obrońca. Wystawiłem jeszcze jednego na listę transferową, ponieważ tak, no planujemy ściągnąć jakiegoś jeszcze solidnego środkowego obrońcę i kogoś do rotacji jeszcze na prawą obronę, bo tamten prawy obrońca rezerwowy u nas no jest dosyć przeciętny, także chcemy kogoś tam y, ogarnąć na tą pozycję. Duranville na wypożyczenie do Lille, także no tutaj ktoś na to skrzydło w postaci właśnie Terriera idealnie się wpasuje.
Zerknijmy sobie teraz tak. Dawid Kownacki miałby pójść do Wolfsburga, no i po dobrym sezonie, który miał, teraz jakby miał pójść do teoretycznie lepszego klubu, no ma to jakiś sens. Spróbujemy tutaj to przenegocjować. trzynaście i pół miliona, okej. No i zyskujemy na Kownackim prawie dychę, bo kupili, kupiliśmy go za cztery i pół, sprzedajemy za trzynaście i pół, także zarabiamy tutaj na transferze Polaka, ale teraz tak, trzeba Aleksa Krala podpisać. Terrier teoretycznie miał tam możliwość gry na napadzie, także skoro odchodzi Kownacki, zastanawiam się nad takim rozwiązaniem. Ściągnąć Vargasa na skrzydło i grać Terrierem jako napastnik. Jest też Nusa, który mógłby grać w tej roli, ale on już jest z kolei droższy, także wolę, wolę ściągnąć na ten moment Vargasa. Spróbujemy czegoś takiego, zobaczymy, no, czy będzie to miało prawo bytu. Jeśli nie, no to będziemy kombinować zimą jakieś przebudowy tutaj robić. Bo tak, napastnicy, no zostajemy z Pejtinowiciem tylko i wyłącznie w momencie, w którym Kownaś od nas odejdzie. A na skrzydło mamy Czarnego, mamy Jattę, mamy Dompę. No i jest Terrier, a jak go przerobimy na napad, to będzie Vargas. Także... O kurwa, nie mam pieniędzy. No właśnie. Tego nie przemyślałem, że jeszcze nie przyszła nam kasa za Kownackiego, także na razie nie mamy siana. Tam jest jeszcze Gumny, który dołączył na y, moją listę życzeń, ponieważ y, chcę go, y, chcę go ściągnąć właśnie do rotacji na tą y, prawą obronę, ale w takiej sytuacji wychodzi na to, że gdzieś coś źle policzyłem, no i na tego środkowego obrońcę ostatecznie pieniędzy nie będziemy mieli. Ja chyba pomyślałem po prostu, że Kral już jest podpisany z tym budżetem, jaki mamy, a on dopiero po chwili do nas przyszedł. Okej. Kownacki odchodzi do Wolfsburga, trzynaście i pół miliona, także szerokości. No można było tutaj niby więcej wywalczyć, ale i tak uważam, że dużo, dużo tutaj yy, wyciągnęliśmy z tego transferu. Warty był siódemkę, także uważam, że no, wyciągnęliśmy praktycznie dwa razy tyle, co jest warty, także jest to całkiem w porządku. Gramy z Empoli, na razie wystawimy ten skład, którym graliśmy no, w poprzednim sezonie, jeszcze bez tych nowych zawodników. Czarny z golem, kończymy ogólnie z remisem.
Terrier tam już został z automatu wrzucony na pozycję napastnika, tylko ja mu jeszcze muszę zrobić trening, żeby on trenował yy, tą pozycję tak na stałe. No zajmie mu to dwa tygodnie, strzelania ma aż osiemdziesiąt trzy, wykończenie osiem, osiemdziesiąt sześć, także no dobre ma te statystyki na napadzie. Ja się bałem troszeczkę, bo nie kojarzyłem, żeby Terrier miał aż tak dobre strzelanie, a tu się okazuje, że jednak zostałem mile zaskoczony, także fajnie. Mamy tutaj kolejne y, propozycje. Marcelo Gonzalez, który może niby grać L O P O, ale on też jest tutaj, kurczę, no dosyć przeciętny. Wypożyczymy go na dwa lata. Wolałbym, żeby poszedł na dwa niż na rok, ale no zobaczymy, jak tutaj rozwinie się sytuacja z tym. Zrobimy sobie te zmiany na stałe. Martins, Kral i yy, ktoś jeszcze? Kogoś jeszcze podpisaliśmy? Wydaje mi się, że ktoś jeszcze tu powinien być. A, bo yy, tego. Yy, no, Vargasa jeszcze, jeszcze nie udało nam się podpisać. Musimy jeszcze troszeczkę poczekać. No, ale lekkie wzmocnienie tutaj w środku pola, jeszcze to skrzydło troszeczkę poprawić, no i, i wierzę, że naprawdę no, będziemy mogli w tej Bundeslidze o coś powalczyć. Dobra, zrobię szybką symulację, oni tam są troszeczkę zmęczeni, ale trudno. Dostałem jakieś osiągnięcie, my wygrywamy dwa jeden. Mamy tutaj jeszcze raport o juniorach, także zerknijmy sobie, no bo może ktoś tutaj jakoś fajnie się prezentuje i byłoby warto go wrzucić. Mamy gościa z Egiptu, ale no on jest fatalny, także nie ma co go tutaj trzymać. Posortujmy to sobie według potencjału. Bo jak ktoś ma tutaj kiepski potencjał, no to nie ma co go trzymać na siłę w klubie. Troszeczkę się tego opróżniło. Mamy sporo graczy na pozycję S P O, jest środkowy obrońca, prawy obrońca, tu jakiś skrzydłowy, do tego napastnik. Taki skład na ostatni mecz tutaj z Empoli. Za Dąpę nie mam kogo wpuścić za bardzo, także no on będzie grał zmęczony, unlucky. jeden jeden. Także kończymy ten turniej z wygraną i dwoma remisami na koncie. Uważam, że całkiem w porządku występ. Graliśmy z drużynami, które no są takie dosyć solidne. Terrier niby się nie wydaje być w dobrej formie, ale to nas nie interesuje w tym momencie. Ja tutaj muszę zająć się kwestią, yy, kwestią Vargasa. Nie tutaj, yy, centrum transferowe chciałem wejść. Vargas, no i Gumny. Gumny jest warty dwa i pół miliona, Vargas warty siedem z kawałkiem, także spokojnie nam wystarczy pieniędzy na ich obu. I jeszcze nam troszeczkę zostanie na jakiegoś być może mm, skauta, żeby zainwestować troszeczkę jeszcze w szkółkę naszą. Zacznijmy od siedmiu milionów. Udało się, wspaniale.
Zlecimy tutaj negocjacje. Teraz Robert Gumny. Nie mam pojęcia, jaki on ma overall, ale powinien mieć no te przynajmniej siedem dych, żeby się nadawać tutaj na rezerwowego. Zaoferujemy dokładnie tyle, ile jest warty, czyli dwa i pół. Wspaniale. Tutaj już jednak podejdę ja sam osobiście do negocjacji, bo nie mamy do końca mm, informacji o tym, ile on zarabia, także wolę załatwić to osobiście, bo z asystentem to nigdy nic nie wiadomo. Dajmy mu rotacyjnego. cztery lata, w ogóle Robert Gumny dwadzieścia sześć lat, już pamiętam, kurde, jakby to było wczoraj, jak on odchodził z Lecha jeszcze jako młody talent. O Boże, jak ten czas zapierdala. Dobra, udało się, dwadzieścia koła. Będzie tutaj Robciu dostawał, no i pytanie, jak wygląda tutaj jego ocena ogólna. Mam nadzieję, że się nie przeliczyłem i że faktycznie on ma chociaż te siedem dych. Pozbyliśmy się Kownasia, ale w jego zastępstwo przyszedł do klubu tutaj inny Polak, no siedemdziesiąt dwa, do tego może obskoczyć jeszcze środkowego obrońcę, była tutaj y, informacja, także wygląda to w porządku. I tu jeszcze Noah Mbamba mnie interesował, S P D, dosyć młody, fajny i chciałbym go u siebie w klubie. I teraz tak, wymiana piłkarzy. Chciałbym oddać im Krana, który mnie nie przekonuje w ogóle. Gość ma niby dwadzieścia lat, a wygląda kurde jakby był po czterdziestce. Tam musiał być licznik kręcony. Rzucamy Krana i półtorej miliona, oni Krana nie chcą i dają kontrofertę trzy miliony. Ja to skontruję do dwóch i pół, czyli tyle, ile jest tutaj Mbamba warty. No i się udało. Tutaj też wyślemy naszego asystenta. Poczekamy parę dni, tutaj tych zawodników sobie zostawię jeszcze na liście transferowej, bo może będę chciał ich w przyszłości jakiejś niedalekiej ściągać. I mamy teraz sporo informacji. Po pierwsze tutaj Ruben Vargas akceptuje kontrakt, także mamy, mamy nowego skrzydłowego. Bamba też tutaj podpisuje, także mamy kolejnego zawodnika tutaj do środka pola. Do tego informacja o tym, że Terrier jest gotowy tutaj do zmiany pozycji, także zobaczymy, czy wskoczy mu overall. Klikamy tutaj trójkąt, no i nic się nie zmieniło, ale to dobrze, bo przynajmniej nie ma downgrade'u, to chociaż tyle.
Zmienię też tutaj od razu Vargasowi pozycję, żeby on nie był L P, tylko był L S. To potrwa zaledwie dwa tygodnie. Tempo u niego jest w porządku, dribbling też jest git. To strzelanie i podania przydałoby się troszeczkę podbić i Vargas będzie całkiem solidnym zawodnikiem wtedy. Jest jeszcze oferta za Muheima, dwa i pół miliona z Augsburga. Lewa obrona. Jak u nas wygląda sytuacja na lewej obronie? Jest tam Jago i potem od razu jest Muheim chyba, także no na razie tutaj tą ofertę odrzucam. Nie będę już raczej nic więcej kombinował, jeśli chodzi o transfery w tym okienku. Raczej na tym tutaj pozostaniemy, co mamy. Wrzucimy sobie Vargasa do pierwszego składu. I tak na ten moment prezentuje się nasz zespół. Uważam, że udało się tutaj fajnie wzmocnić naszą ekipę. No kolejna tutaj pozycja, która będzie wymagać wzmocnienia, no to jest środek obrony. Na ten moment nie mamy jeszcze na to budżetu, ale zobaczymy w przyszłym sezonie lub być może w zimowym okienku już uda się tutaj te zmiany poczynić. Środek pomocy teraz wygląda naprawdę fajnie. Mamy Krala, mamy Martinsza i mamy Vranksa. Wygląda to naprawdę całkiem spoko. Oferta z Wolverhampton za Czernego piętnaście i pół miliona. My go kupiliśmy za szóstkę plus piłkarz, także tam no powiedzmy liczmy dziesięć. I teraz tak, Wolverhampton wygracie w Premier League, także macie naprawdę kaskę i jak chcecie Czernego, no to musicie się wykosztować. Nie chcę żadnych procentów od sprzedaży, ja chcę od was siano. dziewiętnaście sto, okej, okej, dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden, nie wiem czy nie przesadziłem. dwadzieścia jeden milionów, co wy powiecie? Okej, dwadzieścia jeden milionów, oni to, oni to klepnęli. I teraz potrzebujemy, kurde, kogoś na to prawe skrzydło. No jedyna opcja na zastępstwo, jaką tutaj tak na szybko znalazłem, to jest Nathan Tella. Ewentualnie jeszcze wchodzi w grę ściągnięcie Nusy, no i przerzucenie go lub Vargasa na prawą stronę. To są takie dwie opcje, które wydają mi się najbardziej racjonalne. Tam jest jeszcze Shade dodany na moją listę życzeń, ale no o nim mamy za mało informacji. Okej, Czerny jeszcze nie odszedł, także no będzie miał swoją szansę, żeby zagrać pożegnalny dla nas mecz przeciwko Freiburgowi. Jednak ten mecz zagramy sobie w kolejnym odcinku, w tym to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!